Witam uprzejmie, nazywam się Jakub Wołoszy, jestem osobą odpowiedzialną za markę MINI w grupie Dynamic Motors. W dniu dzisiejszym spotykamy się w salonie w Toruniu, gdzie miało miejsce bardzo ciekawe wydarzenie, to znaczy przekazanie trzech samochodów klubowi koszykówki Anwil Włocławek, z którym nawiązaliśmy współpracę. Zostaliśmy sponsorem klubu i w ramach współpracy trzy samochody MINI będą marką obsługującą drużynę trenerską klubu Anwil Włocławek. Dwa Countrymany, czyli duże modele, bardzo lifestyle'owe, terenowe, które dają niesamowite możliwości i frajdę z jazdy, jak również to, co w dzisiejszych czasach bardzo popularne i staje się coraz częściej wybierane, Mini Hatch Cooper SE, czyli model w pełni elektryczny. Jest to samochód, który wyznacza przyszłość w marce MINI, która w najbliższym czasie stanie się marką w pełni elektryczną.
MINI to chyba tylko z nazwy, ponieważ samochód jest bardzo pojemny, jest dużo miejsca. Countryman jest samochodem bardzo dużym, bardzo wygodnym, bardzo szybkim. Dzisiaj do salonu jechaliśmy w czwórkę, mieliśmy bardzo dużo miejsca. Naprawdę ten samochód jest bardzo pojemny. Jeżeli rodzina z dwójką dzieci będzie chciała podróżować, na pewno będzie podróżowała komfortowo. Jest to samochód naprawdę z wysokiej półki i bardzo się cieszę, że będę mógł dalej nim jeździć.
Grupa Dynamic Motors to nie tylko marka MINI. Mamy zarówno serwis MINI, jak i sprzedaż motocykli BMW Motorrad oraz salon i serwis BMW. Staramy się być miejscem, do którego nasi klienci mogą przyjeżdżać z uśmiechem na twarzy i odbierać doskonałe samochody do codziennego użytku, jak również na weekendowe wypady. Dookoła nas salon zbudowany jest całkowicie na nowo, dający niesamowitą przestrzeń dla klienta. To samochody są głównym elementem, który jesteście Państwo w stanie zobaczyć, poznać, przekonać się o nich, jak również bardzo komfortowe przestrzenie, w których możecie spędzić czas podczas wizyty zarówno w dziale sprzedaży, jak i serwisu.